Wiele osób zmaga się z bałaganem i nadmiarem w swoich domach i nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo wpływa to na ich stan psychiczny i fizyczny. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jedno z drugim nie ma nic wspólnego, jednak w dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak nadmierny bałagan wpływa na Twoje zdrowie psychiczne i fizyczne. I poszukamy odpowiedzi na pytanie, dlaczego nadmiar sprawia, że czujemy się źle.
Zapraszamy na odcinek.
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o wspólnym wyjeździe za granicę. Od tej pory idziemy przez życie razem, uczymy się dorosłości i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście opowiadamy o naszej drodze i dzielimy się lekcjami, które już odrobiliśmy. Jeżeli interesujesz się oszczędzaniem, podróżami, minimalizmem, szczęśliwym życiem w swoim tempie, zostań z nami na dłużej.
Możesz nas słuchać w każdy piątek o 13 w swojej ulubionej aplikacji do podcastów.
A także znaleźć w mediach społecznościowych Razem Lepiej Podcast na Facebooku i Instagramie. Zbieranie, przechowywanie, a nawet gromadzenie rzeczy jest uzasadnione ewolucyjnie. Mogło pomóc ludziom przetrwać ten czas między żniwami a polowaniami. Jednak w dzisiejszym świecie potrzeby większości z nas są nie tylko zaspokajane, ale także przekraczane. I po raz kolejny okazuje się, że pożądana i tak dobra cecha w nadmiarze może stać się kolejnym powodem do stresu.
W odcinku 119 mówiliśmy o powodach, dla których ludzie się zagracają. Wiele z nich związanych jest z emocjami, co sprawia, że proces odgracania może być bolesny. Jednak życie w otoczeniu nadmiaru przedmiotów może być jednakowo trudne.
Pierwszy na naszej liście jest stres. Badania jasno pokazują, że ludzie, którzy swoje domy nazywają zagraconymi, mają wyższy poziom hormonu stresu, kortyzolu. Już wielokrotnie mówiliśmy w naszych odcinkach o tym, że każda rzecz w naszym domu wymaga czasu i uwagi, które okazujemy za pomocą sprzątania, szukania czy naprawiania. Nierzadko w natłoku różnych spraw odwlekamy te czynności, albo tych rzeczy jest po prostu tak dużo, że zwyczajnie brakuje nam doby i wtedy pojawia się uczucie rozczarowania samymi sobą, poczucie winy, poczucie, że jesteśmy niewystarczający.
W ten sposób uderzamy w poczucie własnej wartości, zamiast zauważyć, że po prostu wzięliśmy na siebie za dużo, albo że nasze priorytety są zupełnie inne i nie chcemy poświęcać czasu i energii na opiekę nad przedmiotami. Życie w zakraconych domach ma ogromny wpływ też na dzieci i ich rozwój. Podlinkujemy Wam takie badanie z 2012 roku na naszej stronie internetowej, które pokazuje, że życie w takim chaotycznym otoczeniu, chaotycznym środowisku może zaburzać umiejętność regulowania emocji u dzieci, czy negatywnie wpływać na rozwój ich mowy.
Drugim bardzo ważnym czynnikiem jest przytłoczenie. Zagracenie to coś więcej niż przedmioty w nieładzie i nadmiarze. Zagracone mogą być też nasze głowy. Przez nadmiar informacji, nieprzepracowane emocje czy trudne relacje, z których nie możemy się wydostać. Uczucie przytłoczenia mogą powodować też myśli związane z nawykami, których trudno nam się pozbyć, albo obawy związane z finansami, czy rozpamiętywanie różnych sytuacji z przeszłości. Cały fizyczny, umysłowy i emocjonalny bałagan może sprawić, że będziemy mieć problemy ze skupieniem, może też zwiększyć się poziom stresu i obniżyć poziom naszej energii. Ja gdy odczuwam takie przytłoczenie, to powoduje to u mnie blokadę do zrobienia czegokolwiek. Natrafiam na taką ścianę zbudowaną z niemożności, jak ja to nazywam, i powoduje to u mnie to, że nie wiem, w co mam włożyć ręce i dlatego nie robię nic, co jakby pogłębia tylko ten stan.
Nasze mózgi mogą poradzić sobie tylko z określoną ilością bodźców w jednym czasie. To żadna tajemnica. Jeśli twoja przestrzeń jest zagracona, nieustannie nadmiernie pobudzasz swój umysł. Przy tak wielu obrazach, dźwiękach, doznaniach, zapachach, które konkurują o uwagę, przetwarzanie wszystkiego naraz jest po prostu wyzwaniem dla mózgu. Taka nadmierna stymulacja może negatywnie wpływać na naszą pamięć i na nasze zdolności poznawcze. Obciążanie mózgu jest zwyczajnie męczące i odbija się negatywnie na naszym samopoczuciu. Co się dzieje, gdy mózg zaczyna się czuć przytłoczony? Pojawia się frustracja, która następnie wyraża się w naszym zachowaniu.
Bałagan utrudnia nam odnalezienie potrzebnych rzeczy. Zabiera czas, utrudnia skupienie i doprowadzenie spraw do rozwiązania. A to powoduje rosnącą frustrację i niezadowolenie. I tak niepostrzeżenie, dzień po dniu buduje w nas negatywną energię, która następnie odbija się na zadowoleniu z życia czy relacjach z bliskimi.
Bałagan może również powodować trudności finansowe. Lubimy robić zakupy, ponieważ powoduje to wyrzut dopaminy do naszego organizmu i sprawia, że czujemy radość. To jest przyjemne uczucie. Często nieprzemyślanymi zakupami rekompensujemy sobie kłótnie w relacjach, czy niezadowolenie z aktualnej sytuacji życiowej, albo może zły dzień w pracy. Takie zakupy na pocieszenie często sprawiają, że nasze domy wypełniają się przedmiotami, których nie potrzebujemy, a nasze konta opróżniają się w zaskakującym tempie, prowadząc do kredytów i niepewności finansowej, które następnie znów wpędza nas w takie błędne koło, bo czujemy się źle, czujemy się sfrustrowani, czujemy się niepewni i czujemy się po prostu źle.
A to powoduje, że tracimy poczucie bezpieczeństwa, bo trudno czuć się dobrze i bezpiecznie, czy odpoczywać w domu, w którym piętrzą się stosy rzeczy, a sama myśl o zrobieniu porządków wydaje się zadaniem nie do przeskoczenia, sprawiając, że ogarnia nas przerażenie i niechęć. Taki dom nie jest naszą bezpieczną przystanią, wręcz przeciwnie. Nierzadko staje się wstydliwym sekretem, który utrzymujemy w tajemnicy nawet przed bliskimi. Dom, w którym kontrolę przejęły rzeczy, przyczynia się do poczucia osamotnienia i wyobcowania. Dom, w którym nie ma przestrzeni do robienia rzeczy, które lubimy i które pozwalają się nam rozwijać, na przykład praktyka jogi, taniec czy wspólne celebracje lub majsterkowanie, to nie jest przestrzeń, w której będziemy się czuć szczęśliwi.
Zbieranie rzeczy może się stać obsesją. Kiedy potrzebujemy przedmiotów, aby wypełnić pustkę spowodowaną na przykład traumatycznymi doświadczeniami. Zbieractwo charakteryzuje się niezdolnością do pozbywania się rzeczy, bez względu na ich wartość. Osoby, które borykają się z tym zaburzeniem, mają trudności z porządkowaniem i organizacją swojego dobytku. Do takiego stopnia, że życie w takim właśnie środowisku zagraża ich zdrowiu, powodując na przykład zagrożenie pożarem czy ryzyko potknięcia się i przywalenia stosem rzeczy. Może również prowadzić do konfliktów w relacjach, do izolacji i niemożności wykonywania podstawowych codziennych obowiązków, takich jak gotowanie czy kąpiel. Oczywiście nie każda osoba, która ma bałagan w domu, boryka się z syllogomanią. Tak profesjonalnie nazywamy to zaburzenie. Jednak poruszając temat zdrowia i nadmiaru, po prostu pomyśleliśmy, że nie sposób nie wspomnieć o tym aspekcie.
Bałagan w naszym życiu może również prowadzić do rozwoju pewnych chorób, m.in. depresji. Mówiąc o wpływie nadmiaru na nasze zdrowie, nie możemy pominąć tego tematu. Różne badania przeprowadzone na przestrzeni ostatniej dekady powiązały bałagan z problemami zdrowia mentalnego. Zbyt duże nagromadzenie rzeczy może powodować zwiększenie poziomu kortyzolu, niższą produktywność, bezsenność, przyrost masy ciała, prokrastynację i właśnie depresję. Niepokój lub depresja sprawiają, że nie masz energii na sprzątanie, na porządkowanie, a bałagan w domu może wywoływać uczucie przytłoczenia i pogłębiać stany depresyjne. I to jest właśnie błędne koło, z którego naprawdę trudno się wydostać. Lęk i stres, podobnie jak bałagan, sprawiają, że czujemy się przytłoczeni. W depresji brak nam energii na wykonywanie podstawowych czynności Nie mówiąc o podejmowaniu decyzji. Bałagan gromadzi się wokół nas, prowadząc do zagracenia, które sprawia, że czujemy się jeszcze bardziej niespokojni i przygnębieni. To z kolei prowadzi do mniejszej motywacji do sprzątania, a stosy bałaganu stają się coraz większe, a z czasem ich widok jest zupełnie normalny. Ogromne stosy rzeczy są trudne do posortowania, a myśl, że nie wiemy, od czego zacząć, wywołuje u nas paraliż.
Jeśli znaleźliście się w takiej sytuacji, to prosimy Was, nie bójcie się i nie wstydźcie prosić o pomoc. Czy to o pomoc terapeutyczną, czy o pomoc bliskich, przyjaciół, czy specjalistów w sprzątaniu. Chcemy Wam przypomnieć, że dobrą stroną tej sytuacji jest to, że naprawdę nieważne jak bardzo zagracony jest dom, to zawsze, ale to zawsze można go posprzątać. Można zacząć od małych rzeczy. Od umycia naczyń w zlewie, od umycia wanny, wyniesienia śmieci czy uporządkowania tylko jednej szuflady. Niewykluczone, że uporanie się z tym małym zadaniem da Wam siłę na kolejny obszar i tak małymi krokami odzyskacie swój dom. Serdecznie Wam również polecamy kanał Auri Katarina na YouTubie, gdzie możecie przekonać się na własne oczy, jak wygląda metamorfoza i sprzątanie domów osób, które chorują na depresję i że naprawdę można sobie z tym poradzić.
Chciałbym tutaj dodać jeszcze jedną rzecz, żeby to było jasne, że nie twierdzimy, że bałagan jest jedną z przyczyn występowania depresji, ponieważ jest to bardzo złożona choroba. Powody, dlaczego ludzie zapadają na nią, są bardzo różne. Chcemy tylko powiedzieć, że te dwie rzeczy są ze sobą powiązane i że istnieje między nimi związek. Dlatego jeżeli słuchają nas osoby, które zmagają się z taką chorobą, to wiedzcie, że nie jesteście sami i zawsze możecie prosić o pomoc i tą pomoc na pewno znajdziecie i otrzymacie. Nie tylko nasze zdrowie psychiczne może być zagrożone poprzez życie w nadmiernym bałaganie, ale też nasze zdrowie fizyczne, ponieważ nadmiar rzeczy może utrudniać ich regularne sprzątanie, a to prowadzi do zagrożeń właśnie naszego zdrowia fizycznego. Miejsca, gdzie myjemy mięso lub własne ciało, które nie są regularnie sprzątane, mogą gromadzić bakterie, a kurz, którego nie usuwamy, może powodować zaburzenia oddychania lub nasilać alergie. Odgracanie i pozbywanie się nadmiaru jest trudnym procesem, bo musimy się zmierzyć z samymi sobą. Musimy nauczyć się ustalać priorytety, dokonywać wyborów i działać pomimo trudności. Proces odgracania zmusza nas do zastanowienia się nad wartościami, naszymi życiowymi rolami i celami, ale warto się z nimi zmierzyć. Nie tylko dla poczucia wolności i lekkości, ale także własnego zdrowia.
Zabierając się za odgracanie, warto więc zastanowić się nad poniższymi pytaniami. Czy możesz się zrelaksować w swoim domu? Jak wygląda Twój dom z marzeń?
Co sprawia, że czujesz się przytłoczony lub przytłoczona?
W jaki sposób bałagan uniemożliwia Ci rozwój osobisty lub zawodowy?
Czy czujesz, że w twoim życiu są obszary, nad którymi nie masz zupełnie decyzyjności?
Których rzeczy możesz pozbyć się jak najszybciej?
Zorganizowany, odgracony dom zapewnia spokój ducha, ponieważ jest mniej bodźców, które zabierają naszą uwagę. Nie tracimy czasu na ogarnianie i szukanie rzeczy, kiedy ich potrzebujemy. Taki dom pozwala się skupić na tym, co jest dla nas ważne. Czy to praca, spędzanie czasu z rodziną, rozwój pasji, czy cokolwiek innego.
Jeśli więc jesteś jedną z tych osób, które zawsze mówią, że mają wieczny bałagan w domu i ten odcinek zmotywował Cię do tego, żeby coś z tym zrobić, to serdecznie zachęcamy Cię do odsłuchania wszystkich odcinków z naszej serii o minimalizmie. Wierzymy, że będą one dużą inspiracją i oczywiście zapraszamy Was serdecznie do kontaktu po wysłuchaniu tego odcinka, do pisania do nas czy to e-maili, czy wiadomości prywatnych na Facebooku i na Instagramie z tym, jakie są Wasze przemyślenia. Czy Wy też widzicie wpływ nadmiaru rzeczy czy bałaganu na zdrowie?
Do usłyszenia za tydzień.
Dobrego piąteczku.
Szufla. Intro.
Trzymaj się rączki, bo powalisz paluchami.
Tak, rączki. Totalnie tak nie mówisz. Ja dlatego to słyszę tak bardzo. <laughs> Oj, tu pysiaku, daj pysiaki.
Ja bym chciała, żebyś jeszcze raz.
Dobrze, jeszcze raz przeczytam, ale daj pysiaki.
Nie mogę ci dać pysiaków, bo mam nasmarowane pysiaki.
A nasmarowałaś miliona kremami za miliony funtów i teraz nawet buziaczka dać ci mogę.
Możesz dać w uszko albo w ustko.
Teraz w łóżko mi dajesz, teraz. Tak to nigdy nie mogę w łóżko.
Nie. Proszę, przytłoczenie jeszcze raz.
Zawsze jak nagrywamy, to latają.
Mieszkam koło lotniska.
Ale że tak je słychać. W trakcie dnia to ich tak nie słychać.
No bo Pysio jeszcze jest, wiesz, już cicho jest po prostu na dworze.
No, może, dobra.
Nie jeżdżą auta i tak dalej. Poza tym teraz też wybitnie zwracasz uwagę.
No to też prawda.
W jaki sposób bałagan umoniewoda.